Witamy w programie Dobre bo Polskie. Poznacie tu Państwo lubelskich przedsiębiorców, których priorytetem jest oparcie działalności na lokalnym rynku. Tu żyją, tu pracują i tutaj świadczą usługi. Są z różnych branż, ale łączy ich jedno – wiara w patriotyzm gospodarczy. Polskie drzwi i okna pożądane w Europie. Jesteśmy największym na naszym kontynencie eksporterem stolarki otworowej. By przyjrzeć się bliżej tej branży, w dzisiejszym odcinku Dobre bo Polskie odwiedzimy jednego z rodzimych producentów, firmę Vikking z Białej Podlaskiej. Produkuje ona systemy drzwi kompozytowych oraz okna. Prezes przedsiębiorstwa Tadeusz Konaszuk potwierdza, za granicą bardzo cenią polską myśl techniczną.
Polskie wyroby, polskie produkty stolarki otworowej cieszą się coraz większym powodzeniem i przebojem zdobywamy nowe rynki. Sami doświadczamy tego na własnej skórze. Coraz więcej mamy zapytań ofertowych z krajów bardzo egzotycznych, a ci nasi partnerzy, którzy rozpoczęli z nami współpracę, którzy zainteresowali się naszymi drzwiami, proszą nas o zapewnienie wyłączności. Inwestują w rozwój w promocję naszych produktów i cieszą się, że mogą sprzedawać wyroby Made in Poland.
Początki działalności firmy Vikking przypadły na lata tuż po transformacji ustrojowej.
Od początku założyłem, że będziemy oferowali całe spektrum materiałów budowlanych, począwszy od tradycyjnych materiałów ściennych, spoiw, ale postawiliśmy również też na wysoki stopień ofertowania z materiałów wykończeniowych. Chcieliśmy zapewnić inwestorom pełne spektrum z materiałów, które są potrzebne do budowy, remontu, wykończenia wnętrz. W latach 2000 nastąpił żywiołowy rozwój produkcji stolarki PVC, w szczególności okien, natomiast zauważyłem dosyć duży niedobór dobrej jakości drzwi. Drzwi wejściowych, dobrych drzwi wejściowych dedykowanych w szczególności dla budownictwa jednorodzinnego. Wówczas na rynku polskim dominowały wyłącznie drzwi drewniane oraz drzwi metalowe dosyć miernej jakości, w tym również drzwi importowane z kręgów azjatyckich.
Dlatego prezes Konaszuk zdecydował, że firma postawi na własną produkcję. Jej filarem stały się drzwi kompozytowe.
Nasz autorski pomysł polega na tym, żeby skrzydło kompozytowe zespolić z ościeżnicą PVC. Tego wcześniej na rynku nie było. Istnieją systemy albo drzwi metalowych, gdzie i skrzydło, i ościeżnica jest metalowe, albo drzwi drewnianych, gdzie i skrzydło, i ościeżnica są drewniane, bądź systemów PVC, gdzie wszystko jest w systemie PVC. Naszym pomysłem było to, żeby zespolić skrzydło kompozytowe, które jest monolitycznym panelem, czyli samonośnym panelem, z ościeżnicą PVC. Okazało się, że na rynku nie istnieje profil ościeżnicowy, który by do takiego rozwiązania pasował, więc opracowaliśmy własne projekty profili PVC, które stosujemy jako ościeżnicę do naszego systemu drzwiowego. Rozwój systemu drzwi kompozytowych opiera się na opracowywaniu rozwiązań o coraz lepszej energooszczędności.
Drzwi kompozytowe mają bardzo wiele zalet. Są przede wszystkim odporne na wilgoć, odporne na światło UV, nie wykrzywiają się pod wpływem różnicy temperatur, doskonale zabezpieczają przed gwarem z ulicy, przed hałasem, przed niekorzystnymi warunkami atmosferycznymi, ale też zapewniają wysokie bezpieczeństwo dla użytkowników domów. Określenie z drzwi energooszczędne, drzwi pasywne jest określeniem umownym. Drzwi kompozytowe są wykonane z materiałów, które rzeczywiście stanowią dosyć dużą barierę przed utratą ciepła. W związku z tym są nieodłącznym elementem składowym domów energooszczędnych, domów pasywnych i wybitnie przyczyniają się do ochrony przed utratą coraz droższej, coraz bardziej cenniejszej energii.
Zobaczmy zatem, jak produkuje się drzwi kompozytowe.
W początkowym etapie produkcję drzwi kompozytowych można podzielić na powiedzmy dwa oddzielne tory: obróbkę skrzydła i obróbkę ościeżnicy. Jeżeli chodzi o obróbkę skrzydła, wykorzystujemy do tego centrum obróbcze sterowane komputerowo, a na tym centrum wykonujemy wszelkie potrzebne obróbki na panelu drzwiowym, a za to ościeżnica drzwiowa jest przygotowywana, że tak powiem, obrabiana i przygotowywana na standardowych maszynach do stolarki PVC. Do każdego zamówienia podchodzimy bardzo indywidualnie, ponieważ my wiemy o tym, że w stolarce okiennej jest mnóstwo możliwych rozwiązań, o których klient może nawet nie być świadomy. Może taki przykład, że do jednego domu, do tego samego domu, wcale nie jest tak, że do wszystkich pomieszczeń musimy wstawiać takie same okna, na przykład o takim samym przeszkleniu, albo okna o takich samych okuciach. Chodzi o to, żeby uświadomić klienta, że jest dużo różnych rozwiązań, różne możliwości od różnych przeszkleń, poprzez różne okucia okna, poprzez różne warianty wykonania. Dzięki temu klient może dopasować bardziej okna do funkcjonalności pomieszczenia.
Nasza oferta jest skierowana głównie do domów jednorodzinnych, energooszczędnych, pasywnych, do domów remontowanych i nowych. Klient jest coraz bardziej wymagający, przysyła nam swoje projekty, właśnie swoją wizję, a my staramy się sprostać wymaganiom i wykonać realizacje zgodne z oczekiwaniami.
Produkty firmy Vikking w dużej liczbie trafiają na rynki zagraniczne.
Eksportujemy coraz więcej. Zwiększamy też bardzo eksport na rynki zagraniczne zachodniej Europy, ponieważ wcześniej mieliśmy dużo eksportu na wschód, w tej chwili się to też rozkłada na wschód i zachód. Eksportujemy do Niemiec, Belgii, Francji, Włoch, Irlandii, jak również do Korei nam się udało troszeczkę wyeksportować. Dużo też eksportujemy do Kanady i Stanów Zjednoczonych.
Sprzedaż to jednak nie wszystko. Firma dba też o przyszłe kadry dla swojej branży.
Włączamy się w przeróżne inicjatywy edukacyjne. Przykładem może być współpraca z Ogólnopolskim Zrzeszeniem Dystrybutorów i Montażystów Stolarki, którzy to organizują cykliczne szkolenia dotyczące dobrych praktyk montażowych stolarki otworowej w szkołach budowlanych. Chętnie uczestniczymy w tego typu wydarzeniach, promujemy dobre praktyki, chcemy, by przyszłe kadry branży były dobrze wykształcone, aby ludzie byli gotowi po ukończeniu tych szkół, byli gotowi do podjęcia pracy w zawodzie. W szkołach zawodowych jest bardzo mało godzin poświęcanych stolarce otworowej, dlatego te szkolenia są prowadzone od podstaw. To są podstawy opisujące budowę drzwi i okien, opisujące podstawowe parametry, rodzaje, traktujące o różnych sposobach, o nowoczesnych technologiach, sposobach montażu, nowoczesnych produktach, które są używane do produkcji zarówno drzwi i okien, jak i do montażu.
Współpraca z lokalnym rynkiem to według prezesa Konaszuka recepta na sukces w biznesie. Patriotyzm gospodarczy jest bowiem najważniejszy.
Wydaje mi się, że mamy się czym pochwalić. Potrzebujemy troszeczkę wsparcia jeszcze ze strony agencji rządowych, z biur radców handlowych. Nasze produkty powinny być w większym stopniu, z większą determinacją promowane również przez podmioty trzecie. Jako producenci nie jesteśmy sami przenieść na własnych plecach ciężaru promocji polskiej marki, ale jeżeli połączymy wszystkie siły, to efekt synergii może doprowadzić do naprawdę trwałej, dobrej obecności z wielu polskich producentów, nie tylko z branży stolarki otworowej. Polskie produkty cieszą się znakomitym, coraz większym powodzeniem, coraz więcej mamy na to dowodów, że możemy na trwale zaistnieć na rynkach zewnętrznych, możemy być naprawdę dobrym krajem, dobrze postrzeganym, który na rynkach zewnętrznych zbuduje dobrą pozycję marki, dobre, bo polskie.
Tym bardziej, że branża rozwija się świetnie. W ubiegłym roku polskie firmy wyeksportowały stolarkę otworową za ponad 1 300 000 000 euro. Państwu przypominamy, że nasz program można oglądać też na stronie lublin.tvp.pl oraz mobilnie przy pomocy aplikacji TVP Stream. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.